W dniu dzisiejszym odbywa się egzamin kończący szkolenie kierowców, konserwatorów sprzętu ratowniczego w Ochotniczej Straży Pożarnych. Do kursu podeszło pięćdziesięciu dwóch kursantów. Szkolenie na chwilę obecną, tą część teoretyczną, która się już zakończyła, zaliczyło czterdzieści osiem osób. W tej chwili trwa część praktyczna. Są stworzone pięć stanowisk, takich, na których poszczególne zmiany przechodzą i sprawdzają się, czy ta wiedza, którą przyswoili na tym kursie, jest w odpowiednim poziomie, jest wystarczająca. W komisji w skład wchodzą funkcjonariusze Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej z Gniezna. Nad całością, nad całą tą grupą opiekuje się również aspirant Mariusz Janowicz, który jakby był oddelegowany do tego kursu, gdzie właśnie nadzoruje całą ten proces dydaktyczny. A więc mamy nadzieję, że wszyscy tutaj się sprawdzą w tej części praktycznej i będą mogli uzyskać zaświadczenie kończące to szkolenie.